Siema, tutaj Spartiatix, a dzisiaj gramy sobie następną gierkę z serii Czym wyjść z Bronzu i dzisiaj Akali. Myślałem, czy pójść tą tankowatą Akali, ale ostatecznie mówię, dobra, pieprzę się to, pójdę w full AP. Znaczy pójdę sobie tak pod AP dużo, bo chyba wtedy łatwiej kierować gierkę, tak mi się wydaje, żeby potem nie było. No jak ty chcesz kierować grę tankiem, ja pierdzielę, weź się ogarnij. Oczywiście wielkie dzięki za użyczenie konta i pozdrawiam serdecznie Mr. Blacik. Ciekawy nick, takie właśnie powinny być niki na Eunę. Mr. Blacik. Lecimy, tutaj mamy cały plan. Kładziemy cały plan na blat i po prostu punkt po punkcie idziemy tym planem i wychodzimy do diamentu. Dobra. Ojej. Facebook atakuje, sorry. Zawsze wyłączam go w tle, a dzisiaj zostawiłem. On gra Ignite'a? Nie. To czemu on się tak leje za mną? O, niepotrzebny Ignite. Ale wiecie, tutaj brązy to czasem naprawdę potrafią zagrać, tak? W ogóle co się dzieje? Ostatnio dobrze mi early idzie. W Nunu mi dobrze early poszło i tutaj mi dobrze idzie, kur... Co, zgłupiał? <laughs> Są głupi? O, wy... Ty serio się pytasz, wytyfy? Dobra, grajcie Akali, ludzie nie potrafią na to grać. Ona tu miała pasywkę, że chyba za... Ale to z Hextecha się wyrobi. G, I love you. No to nie do mnie. Jakby tak miska do mnie powiedziała, wyobrażacie to sobie? Ojej. W sumie pod AD z tą pasywką, to ona nawet ciekawa jest. Dobra, pomaksuję sobie chyba Q, bo fajniej się... Chociaż nie, bo E może częściej, więc jest chyba lepszy. Ale on jest głupi, ludzie. Ja pierdzielę. Z takimi bambusami to ja dawno nie grałem. W ogóle dawno z bambusami nie grałem. To też ludzie pomyślą, że kurde, co jest? Czemu sobie już tak fajnie nie żartujesz? Serio, ludzie? Możliwe, że poszedł na wraflery. Czy tam jak to się mówi? Raptory. O Jezu, zaraz mi zrobi to. Ja się wycofam jednak. Ten Malphite to może co najwyżej postać kamienie, więc... Elu śmieciu. Ile ja się wyleczę z tego? Ja trochę się leczy. Elu dziamdziaku.
Czy ja go zrobić już nie mogę? Ajaj, jakaś łatwe te gry, ojej. O, on już cofnął, pięknie bardzo. O Boże, amul. Dobra, on już nie ma życia ze mną. Fajnie się z tym gra całkiem, przyjemna postać. Kupię sobie, a to za 900 jest, ja bym to kupił w sumie. Jezus, ma naprawdę chory ten spellvamp. Spokój mi tu. Ty chcesz dajwować? Nie, nie, ty nie chcesz dajwować. <laughs> On chciał dajwować. O ja pierdzielę, on chciał dajwować. A Jezus Maria. Właśnie, Boże. Jakby ktoś chciał, żeby jego konto było. Mam mnóstwo tych kont, ale tak na wszelki, nie? Ja wolę być zabezpieczony w miarę. <laughs> Dlatego jakby ktoś chciał, żeby jego konto było w odcinku Spartiatix, spartiatix.yt@op.pl. Taki jest e-mail, na który możecie wysyłać pasy do kont. No ogólnie kontakt ze mną to jest właśnie ten e-mail, więc jakby ktoś chciał, to właśnie zapraszam tam. Podejdź tu, no podejdź. Dobra, idę stąd, nie, nic nie zrobię. Report Illaoi, nob support 0 help, 0 2 i 0 help. Ładnie. Dobra, ile kosztuje ten? 2200. W sumie no całego bym chyba sobie uzbierał tego Hextecha. I potem będę strzelał do przeciwników. Niczym nie wiem kto. Niczym Clint Eastwood, ta, to nie ta seria. Ale on strzelał z Magnum. Bijesz się jakoś coś? A, lag, dobra, no ja laga. To był lag. To na pewno był lag, no bo nikt by tak normalnie nie zagrał, to jest pewne. <laughs> Chociaż tu w brązie nic nie wiadomo, nic, nigdy nie wiadomo, kurde. Pingnę im tak, ale nie wiem, czy oni na to reagują. Dobra, no, stać mnie na Hextecha całego. Moby, przypilnujcie, żebym się cofnął. Moby pilnować. O jest, zaraz mnie uderzą. Nie, dobra. Teraz pistoletem to na dzielni się mnie boją, na. Teraz to normalne na dzielnicy. Wiecie jak mi mówią? No ja nie wiem, myślałem, że mi powiecie. Patoluś. On tepnął? Nie. Dobra, buty na cooldowny chyba na tą postać. Bo to cooldowny fajnie działają na pewno na tym. To kwadra czeka, czy... A nie, on zabił, dobra. Elo, śmiaty. Śmiaty. Jezu, jaki lifesteal. <laughs> Fajna postać, to nie ma bata. Akali to jednak no jest fajny champion. Tu idzie Illaoi? Nie, to idzie ten typek. Jezu, jak łatwo. O fuck, umarłem.
<laughs> Jezu, ja żyję? Co? Już myślałem, że przeżyję jakimś cudem, nie wiem jakim, ale dobra, nieważne. Nieważne. Strasznie łatwa gierka. Pieprzyłem się, no znaczy za dużo tam, za dużo trochę. Didn't see, but very low. Kata HP, didn't see, but very low. No, okej. Dobra, budka sobie poczekamy. Ten chyba będzie najlepszy. Ogólnie tutaj <laughs> to było tak słabe, synu. No tu został, dobrze. Już myślałem, że mi zabierze, nie? KS będzie. Tak chcę zrobić, tak? Tylko Herolda, tak? Infinity Rage. Report 9 razy dzień, please. A kwadra tam stoi, ja pierdzie. <laughs> Co ja zrobiłem w ogóle? <laughs> Biegam tam jak jakiś obłąkany, ja pierdzielę. O Jezu. Then we can play. A, no dobra, troll. No, nie wiem, czy on nie troluje. Czy chyba nie, bo on buduje się normalnie w sumie. No ale to jest dziwny gra. Nie, to jest brąza. Nie, to jest stan umysłu jak Rosja prawie, że komuchy. Nieważne. Lutensecho chyba byłoby lepsze na nią od razu. Czy Lichbane nawet. Lichbane daje niby tą manę, ale chyba będzie na nią dobry, bo ona musi podejść i uderzyć, żeby to zużyć. Ale naprawdę fajnie mi się tą gra, naprawdę jest tak mocne. To mi się chyba resetuje, jak zabije, nie? To jest farma, ja pierdzielę. Dobra, nie puszuję tureta, nie chcę, ale zabiję sobie tego. On będzie tędy szedł na pewno. Wygrany! Chwila, czy ja go nie mogę na combo zrobić? Trzeba by to przemyśleć. Najpierw sobie wezmę tą farmę z mida. Teraz go mogę robić. A Boże, ten Jax jest naprawdę tak głupi. Spoko, ja go robię, spoko, spoko. Nie mogę, ale ten lifesteal jest naprawdę chory na tym. Znaczy lifesteal spellwa. Dobra, ja dajwuję, nie ma bata.
<laughs> Jakie łatwe. Nie no, nie wiecie czym grać, grajcie sobie tym. To jest tak łatwe. Tak OP jest ta postać, że ja pierdzielę, no ludzie. Ten Jax będzie... O nie, ona tu idzie, dobrze. Jezus Maria. <laughs> Co to było? A ja jeszcze mam 3K w plecaku, dobra, cofnę. Funny game, no funny game. O Jezu, dużo ich tam. No nie wyszło. Nie wyszło do końca to, co chciałem. Ale wyjdzie im zaraz sur spod dupy. Są tak słabi. Nie wiem, czy za głośno nie mam tej gry, mam nadzieję, że nie. Luden Secho chyba będzie lepszy na pierwszy item, bo to będzie większy burst jeszcze, to będzie fajne. Ludzie, to jest tak łatwa gra, no ludzie. W brązie to naprawdę mało trzeba. Zdarza się tu mi nawet przegrać, to mówię potem w odcinkach, nie? Ale nie no, zdarza się tu przegrać na spokojnie. Ale nawet jeżeli byście mieli win ratio 90%, to myślę, żebyście wyszli szybko stąd. No nie ma co się oszukiwać, naprawdę. Jak widzicie, to nie zależy od tego, czy ten, z kim gracie, tylko jak wy gracie. Przynajmniej tutaj. On tu będzie szedł zaraz. Gdzie, gnoju? Chciałeś zabić mojego chłopa? E? Spieprzać mi stąd. Jezu, jak łatwo. O Jezu, jak Jezu. Ojej, Asur. Piękna gierka. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o to, czym wyjść z brązu. Grajcie sobie Akali, naprawdę mocna postać, na topa na mida się nadaje, na dżunglę nawet też, bo bardzo to E czyści fajnie. No i tyle, dajcie lajka, suba i udostępnijcie ten film, jeżeli ktoś z waszych znajomych jest w brązie. Na pewno przyda mu się taki poradnik. A jeżeli wy jesteście wyżej i nie wiecie, jak wytłumaczyć, jak wyjść z brązu, wyślijcie też ten film wtedy. Dobra, to tyle, na razie.